Cześć, witam wszystkich porannych sklepowiczów. Wybiła właśnie godzina 10, ale była zmiana czasu, więc jest dopiero 9. Więc na samym początku widać pana Dyńkobójcę. Halloween już jutro. I tutaj mamy te skiny, które wygrały w głosowaniu. Fajnie wygląda nawet z tym duszkiem. Tutaj mamy hanz diamentoręki, piechurka popychacza. Naprawdę fajny sklep. I tutaj mamy wczorajszy omawiany pakiet. Mamy Black Adam, pana Miszuka, królową Summer, Mecha Mortiego, upadli bohaterowie, zwycięzcy królewskiej koncepcji. I tutaj właśnie są nowe skiny. I tutaj mamy już wszystkie te. I tutaj mamy jeszcze. Mamy narzeczoną Frankensteina. Frankensteina. Mumię. Mamy Midasa, skórko szkielet, szkieleciarę. Dzisiaj ogólnie sklep jest naprawdę wielki. Mamy również żelkowego palucha rybnego, czaszkownika i wszystkie pakiety to już każdy ogólnie wie. Więc mówiąc ogólnie, to dzisiejszy sklep naprawdę jest wielki, więc dziękuję i widzimy się za niedługo. Siema, miłego Halloween.